Cześć, ja jestem Liduh, a to jest KryptaTV. W dzisiejszym odcinku opowiem wam o centaurach, mutantach, których spotykamy w serii Fallout. Istoty te niewiele mają wspólnego ze stworzeniami znanymi z mitów. Są jednymi z najbardziej przerażających bestii występujących na pustkowiach powojennej Ameryki. Jak powstały, czym były, wszystkiego tego dowiecie się w tym filmie. Miłego oglądania! Centaury są efektem kontaktu wirusa wymuszonej ewolucji z więcej niż jednym organizmem, niekoniecznie ludzkim. Hybrydami powstałymi z połączenia różnych istot. Na przestrzeni lat w serii Fallout spotkaliśmy kilka rodzajów centaurów. Ich wygląd oraz zachowanie różnią się w zależności od miejsca, w którym powstały. Do tej pory natrafiliśmy na dwa typy tych istot, dwu- oraz jednogłowe. Z reguły centaury spotkać mogliśmy w bliskości innych wyników działania F F V, czyli supermutantów oraz wisielców. Bezmyślne i agresywne centaury nie przejawiały wobec nich wrogości, chyba ze względu na podobną historię powstania. Nie przejawiając żadnych śladowych ilości inteligencji oraz samodzielności, ślepo podążały za swoimi bardziej inteligentnymi kuzynami. Były jednak niezwykle zajadłe oraz wytrzymałe. Większa grupa stanowiła ogromne zagrożenie. Dwugłowe centaury powstały na zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych, w bazie wojskowej Mariposa. Stworzył je mistrz. Początkowo były one jedynie nieudanymi rezultatami przeprowadzonych przez niego eksperymentów, jednak po czasie zostały wcielone do Armii Jedności jako mięso armatnie. Na skutek wymieszania części ciał różnych organizmów, ludzi oraz zwierząt powstała przerażająca wynaturzona chimera. Była wielkości niedźwiedzia, stworzenie z horroru posiadające dwie głowy, jedną ludzką, drugą psa, osadzone na długich szyjach. Na psiej znajdowała się obroża, mająca podkreślić ich status w armii mistrza. Działały one niezależnie, czasami gryzły się między sobą. Centaury poruszają się na sześciu kończynach różnego pochodzenia, z ich spodu wyrasta sieć wijących się mięsistych macek. Centaury są jednym z najgroźniejszych przeciwników w klasycznych odsłonach Fallouta. Cechuje je ogromna wytrzymałość oraz duża liczba punktów akcji. W grupie potrafią otoczyć naszą postać, co w przypadku małego poziomu doświadczenia oraz słabego pancerza szybko kończy się śmiercią. Mniej liczną grupą centaurów były te jednogłowe. Najwięcej spotkać mogliśmy na stołecznych pustkowiach, w okolicach Waszyngtonu. Centaury pojawiły się tam po Wielkiej Wojnie, wskutek tragicznych wydarzeń mających miejsce w Krypcie osiemdziesiąt siedem. Centaury jednogłowe charakteryzują się przede wszystkim tym, czemu zawdzięczają swoją nazwę. Z ust wystają im trzy macki. Potrafią pluć jadem, zadając tym samym obrażenia fizyczne oraz odpromieniowania. Są groźne zarówno w zwarciu, jak i na dystans. Poruszają się na sześciu ludzkich rękach, co w dużym stopniu ogranicza im pole manewru. Populacja centaurów na zachodnim wybrzeżu mocno skurczyła się po upadku mistrza. Dlatego, że nie powstawały nowe osobniki. Najwięcej z nich podróżowało wraz z resztkami Armii Jedności.
Specjałem kuchni mamuśki z Nory był kotlet z centaura, czyli dało je się zjeść. Ale mam takie pytanie. Czy to już kanibalizm, czy jeszcze nie? Moira Brown z Megatony próbowała udomowić centaura. Zgadnijcie, jaki był rezultat. Istoty te w mocno pokracznej, zmienionej formie miały pojawić się w Fallout cztery. Niestety twórcy zrezygnowali z tego pomysłu. A w tym filmie to już wszystko, co dla was przygotowałem. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!